Siemano mordy, tak jeszcze szybko na wstępie chciałem was zaprosić do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a podobają wam się takie filmy. I ogólnie możecie też pisać pomysły w komentarzach na jakieś różne tego typu odcinki, tak więc myślę, że fajnie, że nagrałem taki odcinek i wam się spodoba i przypadnie do gustu. Napiszcie w komentarzu typ, a ja wam przypnę serduszko, no i zapraszam was do oglądania. To co, Jarek, zostawiamy siebie na koniec?
No okej, a za to nie ma bana?
No nie ma, przecież stary, ja tyle razy to robiłem, bez bana byłem, bo to nie jest sojusz, więc na spokojnie, damy radę. Dobra, ty, to co, idę do ciebie i robimy to P V P, nie? Ale się udało ich tam wszystkich wybić, <laughs> ale to są gościu lamusy, nie?
Dobra.
Bez kitu. No i dobra, to już lecę na środek. Okej.
Ej, ty, bana dostałem.
Co ty gadasz?
Jo, bez kitu.
Ej, ja tak samo! S o kurde! No nie, przecież to nie był sojusz, ej!
Boże, jak nienawidzę tego serwera i nienawidzę tej administracji. Boże święto, oni nic tu nie robią, ten serwer spada na dno, w ogóle nie ma co tutaj robić. Ja nie wiem, żadnych minigier nie ma. Daj spokój. Ty, idziemy ich poprowokować, bo ja mam tak nudne życie, że nie mam co robić, wolę ich podenerwować. Idziemy?
Mhm.
Ej, słuchajcie, mają promocję na VIPa.
Co ty gadasz? Serio? Idę kupić! Jezu, idę kupić, idę kupić! I tak mi wisi, jak dostanę bana. Jak dostanę, to dostanę. Nawet po U B się nie będę ubiegać, bo to jest bez sensu na takim żałosnym serwerze po U B prosić.
No mordo, ja ci mówiłem, że to jest dobry pomysł, przecież nie masz co się przejmować, no kurde. Ty, czekaj chwilę. Czekaj, czekaj, moment, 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 bo ktoś coś napisał, czekaj. O nie, ja tak ci nie dam cisnąć po serwerze, nie ma takiej opcji nawet najmniejszej. Ban, Janerwor, czy jak on tam ma. Dobra, mordy, idziemy sobie na S C B. Zobaczymy, co tutaj śmiga. E, I, i kurczę, niech każdy wpisze V. Um, ortografia, Maciek. Maciek, Maciek, Maciek. Ortografia musisz tutaj pilnować, wariacie, bo to lipa będzie. Przepraszam. Ale dalej się nie zastosowała ortografia. Dalej nie. Już nie <laughs> Co? Dalej ortografia. Maciuś, co ty świrujesz? No nie, no chłopie, to się tak nie da rady zrobić. Repli, Mirek, e, helpop od tego nie służy. Kurde no. Chłop chyba jakiś, nie wiem, coś mu się stało. Nie no, ten chłop to chyba zwariował. No nie umie się posługiwać z helpopa, ewidentnie.
Tak więc, mordeczki, to byłoby na tyle z tego odcinka. Bardzo serdecznie wam dziękuję za oglądnięcie tego materiału. Jeżeli oglądaliście do końca, to super. Pochwal się tym w komentarzu, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Dawajcie pomysły na następne tego typu filmy. To byłoby na tyle. Trzymajcie się, no i cześć!